26 kwietnia upamiętniono zdobycie Polic przez wojska radzieckie w 1945 roku. Z tej okazji przedstawiciele władz samorządowych złożyli kwiaty pod pomnikami w Mścięcinie i Trzeszczynie.
Tak jest.
26 kwietnia 1945 roku oddziały wojsk radzieckich zajęły niemieckie miasto Polic, które od 1939 roku było częścią wielkiego miasta Stettin. Jednak miasto przekazano administracji polskiej dopiero 25 września 1946 roku po likwidacji tzw. Enklawy Polickiej. W czasach PRL i w latach 90. XX wieku 26 kwietnia obchodzono jako dzień wyzwolenia Polic spod okupacji hitlerowskiej. W ten sposób usprawiedliwiano powojenną zmianę granic Polski. Jednak sformułowanie wyzwolenie Polic jest błędne, gdyż wtedy było to miasto niemieckie, które zostało zdobyte przez Armię Czerwoną.